BabyTV.
Cześć! Poznajcie moich robaczkowych przyjaciół. Laz! Hop! Butterson! Bug'n'Play na ratunek! Witam wszystkich! To kolejne spotkanie na podwórku. Ale dziś jest wyjątkowy dzień. Ktoś ma urodziny! <laughs> Nasi robaczkowi przyjaciele są podekscytowani jak dzieci na przyjęciu urodzinowym. Wszystko wygląda pięknie i pysznie. Butterson przygląda się balonom! Wygląda na to, że będzie próbował się wspiąć. A Laz poleciała w górę. A jak myślisz, co zrobi Hop? Wskoczy Hop i na górę! <laughs> Dawaj, dawaj, kolego! Ojej, to bardzo silny wiatr. Lepiej mocno się trzymaj! O nie! Sznurek balonu przerwał się! Butterson ledwo się trzyma. Szybko, Laz, pomóż mu! O, wiatr jest zbyt silny. Laz sprawdza, co z Hopem. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Sznurek zaplątał się na gałęzi drzewa. Laz próbuje go odplątać, ale czy uda jej się to zrobić? Może z pomocą Buttersona? O nie! Sznurek zaplątał się o stopę Laz!
O, sznurek znowu się zerwał! Teraz dwóch naszych robaczkowych kumpli jest niesionych balonem na wietrze. Tak, Butterson go złapał. O, albo i nie. Lepiej się pospiesz, zanim balon pęknie. O! To Hop na balonie! Nadlatuje! Balon traci powietrze! Szybko, pomóż mu, Laz! Co oni kombinują? A? Tak! To dobry pomysł! Uratowali go! <laughs>
Hi. BabyTV.